Witam was wszystkich, tutaj Jack Samurai i chciałbym wam opowiedzieć jedną rzecz. Obejrzałem Battle of the Pride Lands i powiem wam jedną bardzo ciekawą rzecz. Oczywiście bitwa została wygrana przez Kiona i Lwią Straż, ale jednak nie bez strat. Skaza został oczywiście pokonany, ale niestety zostawił coś po sobie, a konkretniej jego drogi wężowy kolega. Zostawił naszemu drogiemu Kionowi bliznę, taką samą jak miał Skaza. W historii Skazy było też powiedziane, jak on dostał swoją bliznę, przez co on zdradził Lwią Straż, ponieważ chciał zyskać potęgę. Okazało się, że pewien rytuał dawał lwowi niespotykaną moc. Więc w tym wypadku Skaza chciał być najpotężniejszym lwem. Oczywiście wtedy był dowódcą Lwiej Straży, ale zasady mówią, że ryk przodków nie może zostać użyty nigdy na innych lwach. Przez to Skaza przestał być przywódcą Lwiej Straży. Umówmy się tak. Roboczo będę to nazywał po prostu no, klątwą Skazy, czy blizną Skazy. Nieważne, nie będzie klątwa Skazy. Uszari niestety wtedy zginął podczas bitwy o Lwią Ziemię. Kion został przeklęty, więc w tym wypadku moje podejrzenia przyjęły się bardzo dobrze. Trzeba będzie iść teraz do drzewa życia, aby Kion mógł uzdrowić się i nie paść ofiarą klątwy. Niestety też cierpi na tym jego ryk, ponieważ klątwa Skazy powoduje to, że nie tylko sam Kion się zmienia, ale także również jego ryk. Więc wychodzi na to, że sam Kion nawet nieświadomie będzie mógł skrzywdzić swoich bliskich, czy też kolegów z Lwiej Straży, albo swoją rodzinę, jak na przykład Simbę, Kiarę i tak dalej. Więc w tym wypadku trzeba będzie wyruszyć daleko stąd, aby odnaleźć drzewo życia. Z tego, co udało mi się jeszcze zobaczyć, będą podróżowali po śnieżnych górach. Ale tutaj miałem powiedzieć podsumowanie Battle of the Pride Lands. Bardzo mi się w sumie to wszystko spodobało. To było takie mm, kulminacyjne podsumowanie wszystkich planów Skazy od drugiego sezonu. Po zdobywaniu Lwiej Ziemi kawałek po kawałku, poprzez zjednoczenie wszystkich zwierząt ze Złej Ziemi, począwszy też również do mianowania Jasiri na nową królową Złej Ziemi, przez co hieny i lwy w końcu będą mogły żyć ze sobą w pokoju. Dlatego też nie widzimy hien w Królu Lwie dwa. Więc to by wszystko wyjaśniało, bo jednak Jasiri rządzi tylko hienami. Znaczy oficjalnie niby jest królową złej ziemi, ale rządzi głównie hienami. Dlatego one też nie atakują lwiej ziemi w Królu Lwie dwa, tylko plemię Ziry, czyli wygnańców z lwiej ziemi. Więc nadszedł czas na małe podsumowanie tego wszystkiego. Skaza zdradził hieny, hieny zrozumiały swój błąd i tak oto Jasiri i Janja w końcu zjednoczyli swoje plemiona i tak oto Jasiri została królową złej ziemi. Niestety, jak można było się tego spodziewać, zarówno krokodyle, sępy, jak i psy dingo po prostu zrezygnowały z dalszego działania razem, ponieważ nie miało to żadnego sensu. Ponieważ te zwierzęta łączą tylko jeden cel – zdobycie lwiej ziemi. Więc skoro nie można już o nie walczyć... A, i przepraszam, to się nazywały szakale, nie psy dingo. Więc di, yy, szakale, sępy i krokodyle nie chcą być podporządkowane hienie, dlatego odchodzą również ze złej ziemi. No, szkoda, bo tak serio to myślałem, że jednak Jasiri przejmie kontrolę nad całą złą ziemią. No niestety nad plemieniem Ziry raczej nie mogłaby zapanować, ponieważ no mówmy się, jest hieną, a lwy niestety są o wiele większe i silniejsze, więc no jeden lew potrafiłby powalić chyba z dziesięć hien. No, tak z grubsza. Okej, więc jakie jest podsumowanie tego odcinka zaczynającego sezon trzeci? Jest bardzo imponujące. Za długo nie oglądałem Lwiej Straży, ale powiem wam, że sezon trzeci może być naprawdę ciekawy. Otóż ta długa podróż, która musi zostać przebyta przez Lwią Straż, będzie bardzo niebezpieczna, a poza tym jest to też wyścig z czasem. Jeżeli Kionowi nie uda się odczynić klątwy skazy, zostanie złym i podłym, okrutnym prawdopodobnie, może nie tyle co władcą, ale i też i najokrutniejszym lwem, jaki chodził po lwiej ziemi, czy ogólnie po Afryce. Więc trzeba będzie się spieszyć. Jeżeli Lwia Straż nie zdąży dotrzeć do drzewa życia, prawdopodobnie nasz drogi Kion zostanie najokrutniejszym lwem na planecie. <laughs> Takie moje przemyślenia na temat odcinka. Ale tak czy siak mam nadzieję, że Lwiej Straży się uda. No, może pewnie się uda, albo scenarzyści pójdą w zupełnie innym kierunku, no bo jednak bądź co bądź Lwia Straż jest prequelem Króla Lwa dwa. Więc może reżyser pójdzie w zupełnie innym kierunku? A może jednak Kion zostanie tym złym i będzie musiał zostać wygnany z Lwiej Ziemi?
Czy Lwia Straż zostanie nadal w całości? Czy Kion przetrwa próbę czasu? Czy uda im się na czas go uzdrowić? Cóż, dowiemy się tego w sezonie trzecim. Mam tylko nadzieję, że się wszystko uda. Także moi kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie Battle of the Pride Lands. Jeżeli byście chcieli dalsze odcinki, wiecie co robić, łapki w górę i komentarzyki. Więc później lecimy z tym dalej. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Odwiedźcie też grupę na Facebooku oraz mojego Discorda, jeżeli będziecie chcieli zadawać mi jakiekolwiek pytania na temat Lwiej Straży. Ja będę się jeszcze przygotowywał na zupełnie inne odcinki czy podsumowania. Także do zobaczenia wam wszystkim. Bajo!